Jako że zapomniałem kilku rzeczy o sercu z kamienia, dlatego chciałbym naprawić swoje występki. Siła przeciwko humanoidom, coś tam. Moc art, miecz stalowy służy do walki z ludźmi. Wykonamy sobie go. Trochę, ale ja kasy wydałem, bez sensu, nie? No ale co? Rzemiosło. Rozbierz na części. I słyszałem, że tu statuetkę trzeba rozebrać. No. Tak, tak.
Bywaj.
Wracaj, skąd przyszedł.
I jeszcze jest misja kolekcjoner. Trzeba sprzedać ten obraz ziomeczkowi.
Rozporządzenia hierarchy. Do czarodzieja w domu swem skrywa, na jednym stosie z nim spłonie.
Wróciłeś.
Mam obraz do sprzedania.
Winszuję, ale czemu przychodzicie z tym do mnie?
Bo to obraz Van Roga, a wy podobno...
Van Roga? To kupuję. Zaraz, zaraz, gdzie moje pieniądze? Niedużo tego. To dołożę jeszcze taki fant. Inny wiedźmin kiedyś dał w zastaw i nie odebrał. Getan chyba się nazywał.
O, ciekawe. Dziękuję.
To ciekawe. Ale porozmawiajmy z nim jeszcze. Tak dużo? Co?
Pokaż.
Naprawdę? Co on tu ma, czego my nie mamy? To i to. Naprawdę? Gdybym ja wiedział, że to tak działa, to bym się nawet nie wahał z tym obrazem. A jeszcze go w gwinta ogramy. Co to się stało? Nie no, ogramy go 100%. No co to za karty są? Wskrzeszenie, wskrzeszenie trzech szpiegów, Gerat.
Płotka z karty. Znaczy stali. Najpierw tego, bo tego on sobie nie może zabrać, nie? Cwaniaczek. A on już spasował. To teraz my możemy zacząć naszą serenadę szpiegów. Można tak powiedzieć? Nieważne. Wygraliśmy to. Brakuje nam 11. Robimy pach i mamy tą rundę. Też zagrała bohaterem. My zagramy dwóch tych. Jak on ich nie zniszczy, to walimy tego. Ale widzę, że tutaj on trochę na inne rzeczy się zaopatruje, to mogę walić po prostu od razu. Ja pasuję tą rundę i zobaczę, co on jeszcze wystawi. Tak z ciekawości czystej. Ale ma świetne karty. Nie no, ma naprawdę dobra talia tutaj chyba. Myślę, że to najlepsza talia, z jaką się spotkałem, jeżeli chodzi o NPC w tym momencie, co gram. No, stanowczo. Co to było za zagranie gówniane?
Od razu mi lepiej na serduszku. Teraz ja muszę jakimś cudem dobić tyle, ile on ma, nie? Ledwo, ledwo, ale nam się udało. 20 koron, czy dostaniemy coś? Krasnoludzki harcownik.
Klient od razu pozna, że nie ma lepszej.
I teraz tak. Mroczne dziedzictwo.
Po tej stronie Pontaru.
Czy ja tam nie byłem wcześniej? No byłem tam. No byłem tam 100%. I co ja mam tam jeszcze znaleźć? Przecież ja już tam byłem na dole nawet. Jezu! Nie. Znaczy, wybaczcie mi, to jest 2:20. Boję się tych zjaw teraz. O tej godzinie na pewno się boję ich. I na pewno byłyby bardziej easy, jakbym wypił kota sobie. Gdzie jest kot? Gdzie jest kot?
I to wszystko? Czy coś jeszcze mamy związanego z sercem z kamienia? Nie. Proszę, tą szablę sobie zostawię. I tak jest gówno warte. Co ty robisz, Geralt? Nie liż podłogi! Nie no, wydają się być fajne. Szkoda, że mam tylko dwa takie kamyszki. Jakbym miał więcej, to mnie może ulepszył. Nieważne, dobra, niech zostaną tutaj sobie. Póki co. Czy my jeszcze mamy coś do oddania, co waży? To już się umówiliśmy, że sprzedajemy. W sumie to tyle.
Mam nadzieję, że nie rozpocząłem misji przez przypadek. Chciałem jeszcze coś sprawdzić. Jakaś niespecjalna taka misja. Tutaj zjebałem. Tu ogólnie wszystko to jebać, to jebać. Tutaj zjebałem. Te dwie misje, nie? Te chciałem jeszcze wypełnić i o to jestem zły. <clears throat> O to jestem zły sam na siebie. Z alchemii robimy coś. Robimy to jeszcze. Jedna biała mewa. Dokoptujmy sobie mutageny, bo przecież mamy ich za mało. Jeszcze tych. Tych też jest mało bardzo. To naprawdę tyle musi trwać. Okej, bo ja tutaj aż za dużo ich robię.
I nie lękajcie się. To my.
Pełna kolekcja kart. Ja tutaj naprawdę <laughs> staram się robić wszystko. Nie wiem, z kim jeszcze mogę zawalczyć. To bym miał... Może oni. Na Kaer Trolde ci, co są kowale i... No i inni rzemieślnicy, nie? To może oni mają ochotę ze mną zawalczyć o jakąś swoją kartę. Bo pokonałem wszystkich, o których była mowa w misjach.
Moja mała Lorgun ma jutro urodziny, a ja nie wiem,
A łeb mu uciąłeś? Tak łeb olbrzyma.
Co to ma być? Mieczy chcesz wyklepać? Przetopisz to ostrze i...
A więc wróciłem.
Szukam kogoś, kto potrafi.
Nie znam żadnego. Może Fer?
A to nieważne.
Chętnie się rozejrzę.
Tak, co masz do kupienia? Znaczy, co chcesz kupić? Ale oni tu za uczciwą cenę. I co on ma? O. Świetne rzeczy.
Bywaj.
Grzeczniej proszę.
Blady jesteś. Też wczoraj popiłeś.
Mieczy chcesz wyklepać?
Jeszcze porozmawiamy z tym kowalem. No tu jest fajnie, że oni są w jednym miejscu.
Grzeczniej proszę.
Okej. Co ty byś dla mnie miał? To coś? To coś? Powiedziałeś to coś? No nie, nie będę kupował specjalnie po to, żeby wkładać w miecze, które za chwilę zmienię.
Ten topór wygląda na bardzo stary.
Jest starszy niż ta twierdza, a mimo to wciąż ostry. Raz do roku w Saovine topór mówi. Opowiada o krwi przelanej w bitwach, o płonących wsiach i łodziach, które poszły na dno. Może to klątwa, a może wypił za dużo ludzkiej krwi. Faktem jest, że nikt go nie chce.
Oho.
Co masz na sprzedaż?
Ten topór, tak? Na 40 unikat? To chodzi o ten topór? Czemu on wszystko ma na taki duży poziom? Piszę sobie aż w Google. Wiedźmin, broń, która może gadać. Albo nie. Wiedźmin? Topór, który mówi. Mhm. Nie, to jest po prostu zwykły krasnoludzki topór. Nic specjalnego. Dodatkowo z niskimi statystykami.
Bywaj.
Ja to poszukiwania jakieś tutaj zleciłem, ale widać, że kupiłem to i na darmo. No nic. No nic.
Zawsze się zastanawiałem.
Ja tutaj się z wami żegnam i następny przystanek Serce... Nie. No właśnie kończymy Serce z kamienia. Następny przystanek Krew i Winiacz.